Zakończyłem trening pleców. Ostatni trening pleców przed Mistrzostwami Świata. Do Mistrzostw Świata zostało sześć dni. Wylatujemy już w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek. Także z formy jestem zadowolony. Jak widzieliście, zrobiłem normalny, ciężki trening z ciągami, z wiosłowaniami i tak dalej. Nie, nie unikam ciężkich ćwiczeń nawet w ostatnim tygodniu przed startem. Ma to zapewnić odpowiednią gęstość i twardość mięśni. A poza tym ciężko w zasadzie tak jak chcę, mogę trenować od kilku tygodni. Troszkę mnie kontuzje prześladowały dolnego odcinka grzbietu, klatki, ale się już z tym uporałem. Także myślę, że wszystko będzie w porządku. Z treningu jestem zadowolony. Jeszcze tylko zostały do startu dwa treningi. W sobotę zrobię klatkę z barkami, w niedzielę ramiona i brzuch. I to będzie na tyle. Nie będę robił żadnego ładowania, żadnej ketozy. Troszeczkę zwiększę węglowodany w ostatnich dwóch, trzech dniach, ale to dosłownie kwestia stu gram na plus. Dużo pozuję teraz, aerobów już nie robię. Także przygotowania dobiegają końca. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Na pewno z Marrakesh będzie jakaś relacja, zrobię trochę zdjęć, zrobię jakieś filmy. Także śledźcie na bieżąco. To na razie tyle dzisiaj. Cześć.